Hejka. Hejka. W tym filmiku pokażę Wam, co robię podczas kwarantanny, gdy mi się nudzi. Ogólnie tych rzeczy nie ma za dużo, bo i tak, i tak jak robię te rzeczy, to też mi się nudzi. Więc... Ogólnie oglądam seriale. No, znaczy oglądam, lecz nie jest ich aż tak dużo, ponieważ yy, po prostu trochę mi się znudziło i oglądam bardziej filmy. Teraz aktualnie oglądam yy, Dom z papieru, ponieważ mi się jakoś to spodobało, każdy to chwalił i chciałam po prostu zobaczyć, czy naprawdę to jest jakieś fajne. Teraz gram aktualnie w Lola, ponieważ yy, polubiłam tą grę. Gram w, ogólnie w gry z moją koleżanką lub drugą lub moim chłopakiem. Nie gram tylko w Lola, bo też jest dużo gier, ponieważ one u mnie zabierają dużo czasu, więc się akurat wtedy nie nudzę. Kolejną rzeczą jest to, że oglądam koncerty B T S-ów lub po prostu jakieś filmiki. Oglądam koncerty, ponieważ od, od dzisiaj, czy tam od wczoraj, akurat zaczęły być live'y z nimi, więc rzeczą jest to, że piję kawę z TikToków, ponieważ nauczyłam się robić i mi strasznie zasmakowała. I jak coś mogę nagrać ten filmik. <laughs> Czasami też rysuję. Rysuję duże rzeczy, chociaż przez tą kwarantannę trochę mniej, ale no dalej rysuję, bo chcę to wykształtować chociaż trochę lub trochę bardziej. Gdy już tak bardzo mi się nudzi, to nawet tańczę jakieś trendy z TikToka lub po prostu nagrywam, bo naprawdę już mnie tak to dobija i tak dużo godzin spędzam na tym TikToku, że to jest masakra. Już bym naprawdę wolała wyjść z domu i nie wiem, pochodzić sobie niż nagrywać ciągle jakieś TikToki. Nie zaczęłam też y, się malować, chociaż mi to nie za dobrze wychodzi i od wczoraj muszę trochę z tym y, przestać, znaczy ogólnie przestać się trochę malować, ponieważ dostałam jakiejś alergii na oku. Szczerze mówiąc, nie robię naprawdę jakoś za wiele rzeczy podczas kwarantanny, oprócz tych, co teraz tu pokazałam, bo nie mam pomysłów, co robić w domu, więc szczerze mówiąc to są najczęstsze rzeczy, które robię, bo innych chyba nie robię. I ogólnie nie miałam pomysłu na filmik, więc to tak na szybko nagrałam, żeby coś chociaż było, bo jedna osoba się mnie pytała, kiedy będzie filmik. Pozdrawiam. Ale wydaje mi się, że i tak tych filmików nie za bardzo będzie dużo, bo nie mam pomysłów. A to koniec odcinka. Pa, pa!